No to ja, wasz kochany, no w sumie nie będę zdradzał waszego imienia. Dzisiaj będzie recenzja tych e, najnowszej serii minifigurek dwudziestej ósmej czy siódmej, dobra, nieważne. Zaczynajmy, no. Będę oceniał od jednego do dziesięciu, dobra? E, pierwsza figurka to taka, no, no szczerze jej nienawidzę. No to takie, no dobra, dwa na dziesięć, bo w ogóle nie lubię tej figurki, taka, no te włosy to jakaś, kurde, nie wiem, gniazdo pterodaktyla. I tak w ogóle sorry, że ten, że ciągle robię filmiki z Lego, ale myślę, że wam to nie przeszkadza. No, mm, ta proteza też głupia w ogóle, kurde. Jak widzicie, mam też na półce inne zestawy z innych recenzji, dobra, nieważne. E, to ja już sobie ją otworzę i następną. No ona mi się szczególnie podoba, e, ten, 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 włosy. No i ten ciuch w ogóle, no to taka spoko figurka. Myślę, że nie jest taka brzydka, no. Tak w ogóle jeszcze ważna informacja, taka, że na sto, mi- sto milionów subskrypcji pokazuje twarz, więc subujcie. No dobra, to jest, no, no, no nie wiem, dobra, pięć na dziesięć, bo no taka po prostu. Teraz figurka, która, no, no lubię ją szczerze. Kociarz, no dobra, co ja mogę o niej powiedzieć? Na pewno mam plusy, u mnie jest plus za kotka i za tą włóczkę, która wygląda jak mózg w ogóle. No, no, no spodnie też są fajne. No a ten, no tors taki randomowy, no fajny, nic nie mogę więcej powiedzieć. To w ogóle udało mi się zebrać wszystkie, więc dajcie mi lajka za to, że zebrałem je wszystkie po roku w Rosji. Dobra, no to odkładamy i przechodzimy do następnego. No, no to jest piękna figurka według mnie. Większość się ze mną nie zgodzi, ale według mnie ta figurka jest fajna. A poczekajcie, bo ja nie dałem tamtemu chociażowi ten e, opinii. No to siedem na dziesięć. No to tutaj no takie dziewięć na dziesięć. Nie, osiem, osiem, osiem na dziesięć. No nic więcej. Po prostu piękne jest. A teraz Polacy będą się cieszyć. Mój kuzyn mówił, że to jakiś wiedźmin jest, kurwa. Ups, przepraszam za przekleństwo. No dobra, no to ten Wiedźmin, <laughs> dobra, już go tak będę nazywał. To, to moja ulubiona postać. No, na pewno przyznaję plusy za wilka, a ten Wiedźmin sam w sobie jest zarąbisty. No to dziesięć na dziesięć. Teraz chomik. Ja go w ogóle szybko trafiłem, wiecie? No dobra, nieważne. Plusy za ogórka, tak to nie, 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 tak to nie. No to takie... Mm, no nie wiem, szczerze. No dobra, sześć na dziesięć. A teraz Kupidyn. Ja już przyznaję od razu plusy za oczka i za skrzydełka. Łuk to tylko czerwony, więc żadna zmiana. Serduszka też nie. Nie wiem, taka... No pięć na dziesięć.
No dobra, następna figurka to anime dziewczynka. X D. No dobra, ogarnij się. No to te pluszaczki, taki malutki plusik, sorry, że tak bujam. No, no ten strój też taki fajny. O, no, no buzia nie, nie, nie. No to takie sześć na dziesięć. Większość się ze mną pewnie nie zgadza, ale każdy ma swoją opinię. Możecie pisać opinię w komentarzach. Następna to piratka. Piratka od razu przyznaję punkty za kakadu. I w ogóle no, można z tej figurki zrobić dużo postaci. Kurde, czemu ja tak gib... No tak, bo jedną ręką to trzymam. No to... No takie osiem na dziesięć. No ten kakadu zarąbisty, więc osiem na dziesięć. Bo to jest nowa papuga w Lego. I ładniejsza jest. Następny to taki fajny doktorek. Nie, no, nie wiem, jak mogę go nazwać. Jakiś kurde, nie wiem. Stasiu. Mały Stasiu. Na pewno przyznaję plus za tą mechaniczną rękę, bo zawsze próbowałem Lego zrobić. E, odczepiałem rączki minifigurek i próbowałem zrobić mecha rękę, ale nigdy mi to nie wychodziło. Kapelusz taki sam, można obrócić i zwykły kapelusz. Więc takie... Um, no siedem na dziesięć, dobra. Sorry, że robię krótkie filmy, ale to tutaj nie ma co mówić. No dobra, następny i tak przy ostatni to taki, no astronauta. Tylko mi się podoba tutaj buzia, kaska taki średni. Nie, reszta nie, w ogóle. No to takie trzy na dziesięć, nie, po prostu mi się nie podoba. I ostatnia figurka, no to, no, plus tylko za kostium, ale nie da się wykorzystać części. To jest figurka kolekcjonerska tylko, więc no nie mogę więcej dać niż... No dobra, cztery. No przepraszam fanów tej figurki, ale no, no dobra, to, to już koniec wszystkiego mówiłem. Jeszcze wam to tak fajnie pokażę je. Przyjrzyjcie się. I to tyle. Na tyle. Na dziesięć milionów czy dziesięć, czekaj, dziesięć tysięcy, na dziesięć tysięcy subów pokazuję twarz, więc subujcie, lajkujcie i do widzenia. Do następnego filmu. Narka!